Dzień dobry, witam Was na moim kanale. E, dzisiaj poszukamy grzybów. To idziemy popatrzeć na polach. E, I dzisiaj zobaczymy, może nam się trafi prawdziwek, tam przy dębie, bo widzieliśmy. I na tym polu też były kania. Zobaczymy, co znajdzie się. E, zobaczmy. E, znalazłem właśnie kanię. Tutaj taką e, kania, taką już trochę rozwiniętą, ale kania, jeżeli się przyjrzycie, to tutaj ma taką obwódkę taką, no co powiedzieć, to jest takie, no, takie i takie coś, co odróżnia ją od muchomora sromotnikowego, który zdarza się, że ktoś znajduje i e, go zjada i to jest dosyć trujący muchomor, bardzo trujący wręcz. E, więc idziemy dalej. Tam jest jeszcze jedna, taka już rozwinięta bardzo. O tu. I jeszcze jedna, o taka malutka, to już tutaj zerwiemy. To jest mała kania, młodziutka, którą tutaj można zobaczyć po tym kręgu bardzo bliziutką łebka. A to jest już taka wyrośnięta, którą tutaj na samym dole to jest to coś. My mamy dzisiaj tylko takie małe. E, idziemy dalej. E, znalazłem tutaj jeszcze jedną taką kanię. E, prawie to już w ogóle jest nierozwinięta ta kania. O, tutaj, tutaj w takich bardzo młodych kaniach nie można żeby zobaczyć po tym kręgu, więc się rozpoznaje po takim czymś. E, po takim, o takim, takich włoskach, jak widzicie. Zetniemy ją, to będzie lepiej do pokazania. O. I ona tutaj, no ona jest taka jakaś dziwna, gdzie co ona strasznie. Tu jest jeszcze jedna. Ale my zbieramy dzisiaj małe, jak słyszeliście już. Tam. E, tutaj trzeba, e, muszę wziąć nożyk, żeby to pokazać. E, trzeba, to, żeby zobaczyć, to tutaj jest takie bardziej miękkie w tym miejscu niż tu. I potem też można rozpoznać. Jak się ukroi, no to to już rzeczywiście dobiera kształtu, że to jest takie, o takie coś. On go odpadło. Więc wkładamy i idziemy dalej.
Tutaj znaleźliśmy jeszcze jedną taką rozwiniętą i wam powiem, dlaczego e, nie zbieram takich dużych, bo te małe w stylu no, coś, coś takiego na przykład, albo takiego, są smaczniejsze od takich wielkich, bo te wielkie to już mają parę, mogą być dzień, dwa, zależy jakie są. Ostatnio nasz tata tam znalazł taką kanię w ogóle, która mogła być już chyba z pięć dni, bo była tak rozwinięta, o taka była już wręcz. Więc i w ogóle bardzo dziwnie wyglądało, bo to wszystko miało podniesione tak do góry, o tak, tak o. I e, tutaj też widać, że to jest kania, bo widać tutaj, o, jest takie coś, tak to się chyba mówię. E, I jeżeli, jeżeli nie wiecie jeszcze, to kania to jest jedna, no to jest parę grzybów, na przykład jest kania, e, <laughs> ogólnie grzyby takie niejadalne to najczęściej są z blaszkami, a kania ma blaszki. E, no e, i kania to jest jeden, jednym z nielicznych gatunków grzybów, które są jadalne z blaszkami. Jak na przykład kania jest jadalna, jest jeszcze ten, jest e, ryc, no surojadka, ale trzeba ją ugotować najpierw. I no to jeszcze, o i właśnie takie, i właśnie te kanie, one są podobne, takie właśnie takie wielkie, są podobne do muchomorów sromotnikowych. E, dobra, to idziemy dalej. Wybieramy kanię. Może wybierzemy tą, potem jeszcze mniejszą pokażę środek. Środek kani jest taki ogólnie. I tutaj nic nie wiem dlaczego ona nie ma tej właśnie blaszki od tego czegoś. Chyba spadła. Musiała. Um, nóżka kani jest niejadalna, tak na ogół, więc się ją obcina. My tu możemy ją obciąć, ale nie będzie to proste. Dobra, odetniemy tutaj na tą chwilę. Okej. I jak przyjdziecie do środek kani, tutaj nogi, ma takie dziwne, dziwne coś. Takie podobne do miąższu dyni. Um, które, no nie wiem, nie wiem co to jest. Ogólnie odkryłem to niedawno. O, znalazłem, gdzie jest tu coś. Przy tym. No i te kanie nie będziemy kroić, bo idą do, w sumie do um, Do zupy, czy tam do gulaszu. Ym, więc to jest zrobiona kania. I teraz pokażę Wam taką małą kanię. Tą. Tutaj trzeba trochę to odkroić, żeby było widać. O, widać, widać, już opadło. O, tak to wygląda ogólnie. O. Um, odkrajamy. I jest problem, bo ja nie wiem, jak to mama to wycina, ale jakoś to wycina. Mi się udało tak to na tą chwilę wyciąć. O. Dobra. Trochę to rozwaliłam od środka, ale jest okej. O, tak wygląda od środka. Trochę zepsułem jej tego, ale jest okej. I też kania się charakteryzuje, tutaj dobrze to widać, charakteryzuje się takim czubkiem. Twardym zazwyczaj, bardzo twardym, bo tu jest przemotowany korzonek. Tego można sobie swobodnie wyrwać. O, i tu jest był korzonek. W tym miejscu pod spodem jest idealnie korzonek. O, tu jest korzonek, w tym miejscu właśnie. O, tym. I to jest wszystko na ten odcinek. Dziękuję, zostawcie łapkę w górę i suba.